Cześć! W dzisiejszym odcinku myślę, że dość zwięzłym podzielę się z Wami moimi wrażeniami na temat systemu sprężyn firmy SPRINDEX. Czy warto sobie taką sprężynę kupić? W jakim przypadku? Jakie ma zalety, jakie ma wady? Tego dowiecie się z, dzisiaj, z dzisiejszego odcinka. Zapraszam do oglądania. Rado Active Life. Zaczynając od początku. Sprężyna, którą właśnie trzymam w ręku, ma twardość regulowaną w zakresie trzysta czterdzieści do trzysta osiemdziesiąt L B S. Jest to wartość, która została przyjęta, ile potrzeba nam siły, żeby ugiąć sprężynę o jeden cal. Z tego co pamiętam, czterysta L B S przekłada się na siedemdziesiąt newtonów, bodajże, żeby ugiąć sprężynę o dziesięć milimetrów. Mogę się tutaj mylić, jeżeli się mylę, wrzucę od razu tutaj poprawkę. Jak w ogóle ten system działa? Otóż na pewno już dostrzegliście, jeżeli nawet nie spotkaliście się ze Sprindexem wcześniej i widzicie go teraz, to widać, że jest tutaj takie bardzo charakterystyczne pokrętełko z wyciętą, powiedzmy, z wyciętym miejscem na to, żeby wskazać, jaką mamy obecnie twardość, czy też bardziej jaką powinniśmy mieć twardość, i zaraz dojdę do tego, dlaczego powinniśmy, a nie jaką mamy. Także zaczynam od trzystu czterdziestu. Dość przyjemny, dość precyzyjny klik. Wydaje się to bardzo dobrze spasowane. Ten pierścień jest wykonany z tworzywa, pracuje dobrze. Nie miałem problemów z tym, żeby przestawiać go w trakcie na przykład postoju na ścieżce, bo chciałem przed konkretną sekcją zmienić sobie odrobinę twardość. Rower testowy, który posłużył mi do sprawdzenia tej sprężyny, to Giant Reign w wersji aluminiowej, czyli sto sześćdziesiąt pięć milimetrów skoku, akurat w rozmiarze L. Testowałem tą sprężynę razem z nowością od RockShoxa, a konkretnie damperem Vivid Ultimate Coil. Na temat tego dampera będzie osobny odcinek, nie będę się teraz nad nim rozwodził, wracamy do sprężyny. Niestety w przypadku tych sprężyn dość częstym problemem okazuje się to, że nie zawsze te sprężyny rzeczywiście osiągają wartości, które producent obiecuje.
W moim przypadku w ustawieniu trzysta siedemdziesiąt pięć czy trzysta osiemdziesiąt osiągałem wartości sagu takie same jak w przypadku wartości, które osiągałem na sprężynie RockShoxa o twardości trzysta pięćdziesiąt L B S, więc około trzydzieści L B S za mało. trzydzieści L B S za mało. Poszperałem trochę po różnych forach. Okazuje się, że wiele osób z tymi sprężynami, z, z tymi sprężynami miało podobny problem. W moim wypadku wartość trzysta osiemdziesiąt była mi jednak dość potrzebna z tego względu, że w wielu przypadkach chciałem mieć rower po prostu troszkę twardszy i mniejsze wartości sagu, żeby móc po prostu więcej, powiedzmy, energii wyko-, wy-, wyciągnąć z tylnego zawieszenia. Byłoby to całkiem spoko, gdyby jednak nie cena, bo ta wynosi sześćset złotych dla tego typu sprężyn, co wcale mało nie jest, tym bardziej, że mamy dostępne też sprężyny tytanowe, y, super lekkiej stali, czy chociażby progresywne od firm takich jak M R P. I a propos progresji. SPRINDEX, według tego, co udało mi się znaleźć na stronie producenta, zapewnia, że ostatnie dwadzieścia procent skoku jest nieco bardziej progresywne. Czy to czuć? Tak, to czuć, ale mam wrażenie, że tej progresji jest nieco więcej i w moim przypadku jest to zdecydowanie na plus. Dlatego, że Giant nie da się ukryć. Jeżeli chodzi o przełożenie tylnego zawieszenia, nie ma ono zbyt wiele progresji, więc w przypadku dampera sprężynowego mamy dwa wyjścia. Albo sprężynę progresywną, albo jeździmy na mniejszych wartościach sagu. Mogę powiedzieć na pewno jedno. Ten system nie hałasuje, daje możliwości regulacji twardości i czy to jest użyteczne? To jest pytanie, które na pewno wiele osób sobie zada. Odpowiedź brzmi tak. Jeżdżąc na tej sprężynie w Marcinkowicach, na całkiem fajnych ścieżkach, Piwojad i Pinta, mogłem wyraźnie odczuć na kilku sekcjach, że zmiana ustawień działa. Bym powiedział, że zmiana nawet o dziesięć czy piętnaście jednostek jest wyczuwalna do tego stopnia, że sekcję dość nierówną, z dużymi korzeniami, wybojami przejeżdżałem bez dobicia zawieszenia, mimo tego, że oczywiście nowy RockShox posiada Hydraulic Bottom Out Adjustment, czyli zabezpieczenie przeciwko dobiciu, to zmniejszając wartość, którą tutaj widzimy, czyli wartość sprężyny, byłem w stanie to zawieszenie dobić, mimo tego, że RockShox daje bardzo dobre zabezpieczenie przed dobiciem i domknięciem zawieszenia. Więc jak najbardziej spoko. Ale co się z tym wiąże? Praktyczna wskazówka tutaj. Zmieniając wartości twardości, które tutaj mamy, musimy liczyć się z tym, że również będzie konieczna zmiana ustawień.
Na przykład tłumienia odbicia, tłumienia wolnej kompresji, tłumienia szybkiej kompresji. Zdecydowanie tak i praktycznie zmieniając o piętnaście czy dwadzieścia jednostek twardość, musiałem liczyć się z tym, że od dwóch do czterech kliknięć musiałem, powiedzmy, dołożyć, żeby odbicie było nieco szybsze, żeby za chwilę zawias się po prostu nie, w cudzysłowie, upakowywał, czyli po prostu z każdym, z każdym uderzeniem korzeni zamykał się czy zapadał się coraz niżej. Więc jak najbardziej ten system działa. Ten system działa i na pewno będzie to dobra propozycja dla osób, które, których rowery, których ramy są przygotowane dobrze do damperów sprężynowych, czy też powiedzmy do ram mogących współpracować i z damperami powietrznymi, i z damperami sprężynowymi. Czy jest to w stanie zmienić na tyle charakterystykę pracy zawieszenia, że rama, która oryginalnie została zaprojektowana do pracy z damperem powietrznym, nagle będzie w stanie współpracować z damperem sprężynowym? Uważam, że tylko w niektórych przypadkach. Tylko w niektórych przypadkach. Myślę, że dwadzieścia procent progresji, jeżeli chodzi o przełożenie tylnego zawiasu, to jest taka granica, poniżej której już nie za bardzo chciałbym schodzić. W przypadku Gianta, gdybym miał damper bez tego dodatkowego tłumienia, dobicia ostatnich dwudziestu procent skoku, to myślę, że przestrzeliłbym totalnie, jeżeli chodzi o damper sprężynowy. Także podsumowując, w moim wypadku przez to, że wartości podane tutaj na sprężynie nie do końca zgadzają się z tym, co, mm, co powinno być, zdecydowałem się, że tą sprężynę odsyłam do sklepu, z którą ją zamówiłem. Niemniej jednak pewnie skończy się to tym, że zamówię, ale model po prostu, który jest nieco twardszy. Dlatego, że Giant nie ma zbyt wiele progresji i jednak yy, oczeku-, oczekiwałbym tego od dampera sprężynowego, że pozwoli mi być dość wysoko w skoku i zapewni mi cały czas dość duży margines na to, że mogę gdzieś się wypuścić, wskoczyć, yy, co, w coś, czy w jakąś sekcję w nieco może spontaniczny sposób, nie, nie martwiąc się o to, że za chwilę domknę zawias i wylecę na przykład przez kierownicę, co też mi się zdarzyło. No, także podsumowując, uważam, że produkt bardzo dobry, na pewno y, dla osób, które mają problem z doborem sprężyny, są pomiędzy wartościami sprężyn, na przykład między trzysta pięćdziesiąt a czterysta, albo chcą pomanewrować w jedną, w drugą stronę, jak najbardziej SPRINDEX się sprawdzi. Uważam, że propozycja całkiem spoko.
Jeden minus, szkoda, że taka droga. Wydaje mi się, że jest dość wytrzymała. I jedna ważna rzecz, o której też muszę powiedzieć, to jest to, że SPRINDEX, bo też jak niektórzy wiedzą bądź nie, SPRINDEX jest troszeczkę większy, jeżeli chodzi o średnicę, którą mamy tutaj. RockShox ma trzydzieści osiem milimetrów, dampery Foxa, jak mnie pamięć nie myli, starszej generacji trzydzieści sześć, nowsze trzydzieści sześć i pół z hakiem, nie będę tutaj podawał wartości z głowy, ale jak widzicie, takie oto czerwone adapterki SPRINDEX nam dostarcza. Fajnie, bo nie trzeba tego specjalnie dokupować, jak w przypadku M R P. Jeżeli kiedyś ktoś z nich będzie to oglądał, to fajnie jakby wzięli przykład ze Sprindexa i mieli jeden kit zamiast pięciu do każdego modelu amortyzatora i każdy jeden taki adapter kosztuje osiemdziesiąt do stu złotych, więc nie dość, że sprężyna kosztuje pięć i pół stówy, to jeszcze trzeba dołożyć stówę za adapter, gdzie SPRINDEX kosztuje sześćset, więc w tym wypadku, jeżeli nie zależy Wam jakoś mega na tym, żeby od połowy skoku sprężyny mieć bardzo dużo progresji, to tutaj SPRINDEX zdecydowanie, jeżeli chodzi o wartość, daje więcej za niższą cenę. Więc jak najbardziej ten produkt myślę, że jest godny polecenia. Szkoda tylko, że często wartości, które tutaj są podane, czyli trzysta osiemdziesiąt, nie do końca są trzysta osiemdziesięcioma, ale niestety czasami produkując coś na dużą skalę nie jest łatwo o to, żeby zachować jakość, a nawet gdybyśmy chcieli tą jakość zachować, to często niestety będzie to musiało iść w parze z podniesieniem ceny. Tak więc podsumowując, dobry produkt, mogę go polecić, ale w tym wypadku musiałem go odesłać, bo jest po prostu za miękki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czy to będzie test RockShoxa, Vivida Coila czy Gianta Reigna, może któryś elektryk. Zobaczymy. Do zobaczenia. Cześć!